Elo mordo! Elo mordo. Lecimy! Jestem wolny jak ptak. Sam podejmuję decyzję. Mów ćpun alkoholik, ja po swoje lecę. Wyznaczam swoje tory, by nieśmiertelnym być. W pamięci innych kurwa żyć. Chcę być jak Chada, legenda. Pokazał, że będąc ćpunem, będąc zerem, można na prostą wyjść. Pokazał, że będąc ćpunem, będąc zerem, można na prostą wyjść. Od przeszłości nie uciekniesz. Każdy popełnia błędy. Ważne, by naukę z nich czerpać. Nie poddawać się i przed siebie iść. Słabi zemsty szukają, silni to wybaczają. To są i chcę być jak Chada, pokazał, że będąc ćpunem, będąc zerem, można na prostą wyjść. Pokazał, że będąc zerem, ćpunem zerem, można kurwa na prostą wyjść. Możesz iść, siedzieć za zabicie, możesz za narkotyki 2 lata, możesz kurwa zabić się, z mostu skoczyć, napierdolony. Radę jedną tobie kurwa dam, nie poddawaj się, przed siebie idź i nie popełniaj tych samych błędów 2 razy. Chcę być jak Chada, legenda. Pokazał, że będąc ćpunem, po prostu zerem, można na prostą wyjść. Pokazał, że będąc ćpunem, kurwa zerem, można kurwa na prostą wyjść. Można kurwa na prostą być. Ja chcę jak on być. Legendą nieśmiertelnym. Nieśmiertelnym i legendą być jak Chada. Zawsze powtarzałem, Chada idol, Chada mój Bóg, idol kurwa jego mać. Jak on chce być, co w tym dziwnego kurwa mać. Nie poddawaj się, przed siebie idź, sam wyznaczaj swoje tory, by kurwa nieśmiertelnym być, by kurwa nieśmiertelnym być. Chcę być jak Chada, legenda, pokazał, że będąc ćpunem, będąc zerem, można na prostą wyjść. Pokazał, że będąc ćpunem, będąc zerem, można na prostą wyjść. Można kurwa na prostą wyjść.